Zadanie. Mając opis słowny funkcji każdej liczbie naturalnej mniejszej lub równej 3, przyporządkuj liczbę przeciwną. Wyznacz dziedzinę i zbiór wartości funkcji. Aby lepiej zrozumieć zbiór argumentów i zbiór wartości funkcji, zilustrujmy następujący opis słowny przy pomocy wzoru. Jak widzisz, y równa się minus x, gdyż nasze liczby będą liczbami przeciwnymi. Oczywiście dla zera, dla jedynki, dwójki, dla trójki, ponieważ w opisie słownym mamy liczby naturalne mniejsze lub równe 3. Przedstawmy też naszą funkcję w postaci grafu. Liczbą przeciwną do zera to jest 0, liczbą przeciwną do jedynki to jest minus 1, liczbą przeciwną dla dwójki to jest minus 2, liczbą przeciwną dla trójki to jest minus 3. To samo, co pokazałem tutaj na grafie, można opisać przy pomocy tabeli. W górnym wierszu są to właśnie nasze x, na których oparta jest nasza funkcja, czyli 0, 1, 2, 3. Są to x pochodzące z treści zadania. Na dole oczywiście otrzymujemy wyniki, czyli przeciwne do naszych argumentów z górnego wiersza tabeli. Korzystając z tabeli można oczywiście narysować wykres funkcji. Są to cztery punkty o współrzędnych kolejno 0, 0, 1, minus 1, 2, minus 2, 3, minus 3. Przypomnijmy, że dziedziną funkcji to jest inaczej zbiór argumentów, zbiór xów. Zarówno na grafie, w tabeli czy wykresie możemy zauważyć dziedzinę funkcji. Jest to zbiór xów, czyli tutaj to są liczby 0, 1, 2, 3 w tabeli. Podobnie, jeżeli spojrzysz na wykres funkcji, zauważ, że jest to współrzędna xowa każdego z punktów należących do wykresu. Co to jest zbiór wartości funkcji? Zbiór wartości funkcji to jest inaczej zbiór y, czyli przeciwdziedzina funkcji. Można spojrzeć na graf i widzimy, że y są to liczby 0, minus 1, minus 2, minus 3. Te same liczby znajdują się w dolnej części tabeli. Jeśli spojrzysz na wykres funkcji, zauważasz, że są to y, czyli drugie współrzędne naszych punktów. Czyli tutaj współrzędna y to jest 0, tutaj współrzędna y jest minus 1, tutaj minus 2, tutaj minus 3, co zaznaczyłem przerywanymi niebieskimi liniami. Możemy na końcu dać odpowiedź, że dziedziną funkcji są cztery liczby 0, 1, 2, 3, zaś zbiorem wartości są również cztery liczby 0, minus 1, minus 2, minus 3.